Gościem porannej rozmowy Radia Opole jest poseł Tomasz Kostuś, Koalicja Obywatelska. Dzień dobry, panie pośle.
Witam pana redaktora, witam słuchaczy Radia Opole. Dzień dobry.
Będzie pan tęsknił do Platformy Obywatelskiej?
W wymiarze sentymentalnym na pewno tak. Z tą partią byłem związany prawie 25 lat, od 2001 roku dokładnie. Coś się kończy, coś się zaczyna, przy czym pod względem formalnym oczywiście Platforma przestaje istnieć, ale pod względem pewnej ciągłości mówimy o nowym etapie, mówimy o nowym początku, tak? Polska scena polityczna od tej konwencji sobotniej jest już inna. Mamy Koalicję Obywatelską, która formalnie składa się z trzech podmiotów: Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej i Inicjatywy Polskiej.
No właśnie, ale czy to oznacza, że pan jako poseł Platformy Obywatelskiej musiał wystąpić z Platformy po to, żeby wstąpić do koalicji?
Panie redaktorze, przypominam, że od 2 lat jestem w klubie parlamentarnym Koalicja Obywatelska, tak jest, a więc do tego logo serduszka, a więc do samej nazwy już się dawno przyzwyczaiłem.
W klubie, ale nie w partii.
A więc to była taka oczywista oczywistość, że przekształcimy się w konsekwencji w Koalicję Obywatelską, bo takie były zapewnienia, żebyśmy łączyli siły, żebyśmy się konsolidowali, żebyśmy byli przygotowani do wyborów w 2027 roku.
Panie pośle, ale jeszcze kwestie techniczne. Czyli co, całość Platformy, członków Platformy przenosi się do Koalicji Obywatelskiej, ale tak nie jest w przypadku na przykład Nowoczesnej i Inicjatywy Polskiej, bo oni muszą indywidualnie, tak, podjąć decyzję, czy przystępują do tego nowego bytu.
Proszę bardzo. To już są takie zagadnienia stricte dla prawników. My w sobotę podjęliśmy decyzję o przejściu z Platformy Obywatelskiej do Koalicji Obywatelskiej, a więc jest nowe logo, nowe stare chciałoby się powiedzieć, bo przecież od 2 lat pod tym logiem wspólnie występujemy. No i w najbliższym czasie, żeby to wszystko uporządkować, usankcjonować, musimy przeprowadzić wewnętrzne wybory, które wyłonią władzę zarówno na tym poziomie lokalnym, regionalnym, jak i centralnym. Zakładam, że do połowy stycznia ten proces się zakończy, no i wtedy będziemy mogli mówić już o takiej w pełni formalnie, słowa tego znaczeniu, funkcjonującej partii pod nazwą Koalicja Obywatelska.
A słyszał pan o kimś, kto należał do Platformy, a zdecydował, że jednak nie przystąpi do Koalicji Obywatelskiej?
Nie są mi znane takie przykłady. Ta uchwała na konwencji Platformy Obywatelskiej, podkreślam, jeszcze Platformy Obywatelskiej w sobotę, została przyjęta jednomyślnie, jednogłośnie przez kilkuset delegatów.
Nie brak komentarzy, że to, co się stało w sobotę, to ucieczka do przodu, takie wyzerowanie licznika po to, żeby można było sobie pozwolić na nowy start polityczny, również na przykład z nowymi obietnicami wyborczymi. Jak pan ocenia te komentarze?
No, pewnie nawiązuje pan do krytycznych, złośliwych, tendencyjnych wypowiedzi i opinii opozycji. Mają do tego prawo. Opozycja za nic nie odpowiada i lekko i łatwo może tutaj krytykować to, co dzieje się w koalicji rządzącej, to, co dzieje się w rządzie. Natomiast przypominam, że kto się nie rozwija, ten się zwija. Najważniejszym celem, najważniejszym zadaniem jest przygotowanie do wyborów parlamentarnych w 2027 roku i temu służy ta zmiana, ta konsolidacja, tak? Przy czym jeżeli już nawiązuje pan do wypowiedzi opozycji, to proszę zwrócić uwagę, jakie inne były konwencje. Ta w Warszawie zorganizowana przez Platformę Obywatelską z udziałem działaczy liderów Nowoczesnej Inicjatywy Polskiej oraz ta w Katowicach z udziałem Jarosława Kaczyńskiego, tak, i liderów Prawa i Sprawiedliwości.
Dwudniowa konferencja programowa.
Myśmy mówili o przyszłości, myśmy mówili o innowacjach, o nowych technologiach, o nowych inwestycjach, o przyszłości Polski. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość, PiS, Jarosław Kaczyński mówił o przeszłości. Straszył, a to robi przecież najlepiej Polaków, na przykład paktem migracyjnym, straszył Polaków jakimiś upiorami z przeszłości. Nie powiedział nic pozytywnego. Zresztą
Ale to mówi pan o wystąpieniu Jarosława Kaczyńskiego, no ale oprócz tego była cała seria paneli, gdzie też o przyszłości rozmawiano.
tak? Dobrze, to o panelach PiSu. Panie redaktorze, jeżeli panelistami, tak, tymi głównymi prowadzącymi jest pan Zbigniew Ziobro, jest pan Jacek Kurski, jest pani Przyłębska, to ja się łapię za głowę. To znaczy, że PiS nie wyciągnął kompletnie wniosków z porażki 2023 roku i ja się tym nie martwię. Wprost przeciwnie, tak? Oni mówili o tym, że naszym wrogiem jest Zachód, że naszym wrogiem są Niemcy i jest Francja. Proszę zwrócić uwagę, tak? Myśmy koncentrowali się na prawdziwym wrogu Polski, jakim jest Rosja. A więc my widzimy zagrożenia na wschodzie, oni widzą na zachodzie. My mówimy o przyszłości, o nowych inwestycjach, tak? O nowych technologiach. Oni ciągle żyją przeszłością i ciągle straszą i nie potrafią się wyzbyć tutaj tego takiego genu destrukcji.
To jaki jest pomysł na wybory w 2027 roku Koalicji Obywatelskiej?
Idziemy razem do wyborów, przygotowujemy nowe pomysły, temu mają służyć te konwencje programowe, czego przykładem były te debaty w poszczególnych 8 panelach, w których też uczestniczyłem W niedzielę, czyli tuż po konwencji, zostały przedstawione różne pomysły, różne rozwiązania, które będą ewoluować oczywiście, o których będziemy jeszcze wielokrotnie mówić. To jest początek tego, by się dobrze przygotować.
Ale ma pan takie poczucie, że rzeczywiście tutaj pojawia się jakiś impet, taka nowa energia?
Ale to moje odczucie jest subiektywne. Proszę spojrzeć na słupki poparcia. Koalicja Obywatelska ma wyraźną przewagę nad Prawem Sprawiedliwości.
Mówi pan o sondażu OGP dla portalu Stan 360, gdzie tam jest 38%.
Nie tylko, odsyłam... No nie, ja raczej odsyłam do tych uśrednionych, tak? Jeżeli weźmie pan pod uwagę sondaż Ibrisu, CBOS-u i ten, o którym pan mówi, to ta średnia przewaga wynosi około 6% i to jest, wydawało się, takie stałe i pewne. Oczywiście najważniejszym sondażem są wybory. To, co pokazują sondażownie, to jedynie pewna prognoza. Także jestem tutaj bardzo taki pokorny i wstrzemięźliwy. Oczywiście praca, praca, ciężka praca, konsolidacja wszystkich naszych przyjaciół, sił przed wyborami w 2027 roku, bo one będą decydować, czy będzie powrót do przeszłości, czy będzie powrót do właśnie pana Ziobry, pana Kurskiego, pani Przyłębskiej, do tego złodziejstwa, które było. Czy będzie to Polska uśmiechnięta, nowoczesna, Polska praworządna, Polska, która się rozwija ze swoimi sąsiadami, rozwija się wspólnie z Unią Europejską, bo tylko razem możemy zrobić więcej. Przechodzę tutaj teraz na ten poziom europejski. O tym również było mówione podczas konwencji i podczas tych paneli dyskusyjnych. Jeżeli chcemy się ścigać z Chinami, jeżeli chcemy się ścigać ze Stanami Zjednoczonymi, jeżeli chcemy się ścigać z największymi gospodarkami, tak, to Unia Europejska musi być, no i właśnie, znowu używam tego słowa, skonsolidowana, musi wspólnie, razem podejmować inicjatywy gospodarcze, polityczne, tak? Natomiast to, co proponuje nam PiS, to jest osamotnienie. To jest taka wojna polityczna ze wszystkimi sąsiadami i życie w takiej totalnej izolacji.
Panie pośle, a co będzie z pozostałymi rządowymi koalicjantami? Mam tu na myśli Polskę 2050, PSL. No ich, ja wiem, że pan jest sceptyczny wobec sondaży, ale ich wyniki sondażowe w ostatnim czasie no, nie imponują, tu tak oględnie mówiąc.
Wie pan, jeżeli mówi pan o PSL-u, to
Weźmiecie ich na listy wyborcze?
To zależy od, wie pan, dwóch stron. Ja oczywiście, jeżeli pan pyta o moje zdanie, tak, bo to jest jednak decyzja kierownictwa, to jest decyzja osób, które podejmują decyzje, które są liderami. Natomiast jeżeli pan się mnie pyta o zdanie na dzisiaj, 2 lata przed wyborami, to uważam, że alternatywy nie ma, że powinniśmy wszyscy razem, bez względu na różnice programowe, światopoglądowe, wystartować na jednej liście. Mówię tutaj o Koalicji Obywatelskiej, już tej zjednoczonej, skonsolidowanej w rozumieniu Platforma, Inicjatywa Polska i Nowoczesna, ale również Polskie Stronnictwo Ludowe, ale również Polska 2050, która no, w ostatnim czasie przeżywa pewien kryzys, pewne problemy wewnętrzne. Chodzi przede wszystkim o postawę lidera, jego przyszłość w szczególności. Natomiast, wie pan, raz jest lepiej, raz jest gorzej. Wierzę, że ten rozsądek zwycięży i tak jak powiedziałem, pójdziemy w 2027 roku pod jednym szyldem, pod jedną listą wyborczą. A czy tak się stanie? Zobaczymy. Ja mówię jedynie o pewnym takim modelu, biorąc pod uwagę, panie redaktorze, no przede wszystkim przeszłość, tak? Proszę zwrócić uwagę, PiS wygrał wybory w 2015, w 2019, dlatego że poszli na jednej liście, tak? Bez względu na to, czy to była partia Gowina, czy to była partia Ziobry, czy to było Porozumienie Centrum byłe, czy to był PiS, zjednoczyli się i to daje dodatkowe punkty.
No, premia.
Tak jest.
Premia za jedność.
Tak jest, tak jest, tak jest. Taki mamy kodeks wyborczy, takie mamy otoczenie. Tego zresztą chcą Polacy, tak? Bo Polacy oczekują jedności i za tą jedność dają wyborczą premię.
Poseł Tomasz Kostuś, poseł Koalicji Obywatelskiej, gościem porannej rozmowy Radio Opole. Proszę zostać z nami. Ciąg dalszy tej rozmowy oczywiście w internecie. Panie pośle, wróćmy jeszcze do wyborów regionalnych. Czy jest już przesądzone, jest już decyzja, czy posłowie, europosłowie będą mogli ubiegać się o liderowanie w regionach?
Ale to zanim odpowiem na pytanie, czy zanim spróbuję odpowiedzieć na pytanie, jeszcze na chwilę wrócę do, panie redaktorze, naszej konwencji, ponieważ tam zapadły bardzo ważne decyzje, tak? Na przykład pan premier Tusk ogłosił decyzję o utworzeniu centrum satelitarnego. Pan Donald Tusk również mówił o tym, że czas zakończyć dwukadencyjność, która obowiązuje dzisiaj w polskim prawodawstwie. Innymi słowy, dał tutaj zielone światło do tego, by w wyborach samorządowych, które będą za 3 lata, będą mogli ubiegać się samorządowcy, którzy dzisiaj pełnią funkcję.
Ale jak? Bez Polski 2050? Szymon Hołownia mówi, nie zmieniamy zdania, tak dla utrzymania dwukadencyjności w samorządach.
Szymon Hołownia to jest najmniejszy problem w tej układance. Myślę, że tutaj poważniejszym problemem jest decyzja prezydenta, bo to on ostatecznie będzie musiał te zmiany podpisać. Natomiast pan premier Donald Tusk mówił w imieniu również koalicjantów, a więc było to, mówiąc tak kolokwialnie, przegadane na poziomie rządowym. Ja oczywiście też mam wątpliwości, o których mówiłem tutaj w Radiu Opole, tak? Podkreślając, że ludzi, wyborców nie powinno się na siłę uszczęśliwiać i to oni powinni decydować tak naprawdę, kto jest ich reprezentantem, kto jest ich gospodarzem. Natomiast wydłużenie kadencji to takie zabetonowanie samorządu na poziomie Polski lokalnej, ale również to, że opozycja w tym wymiarze rad gmin, rad powiatów, tak, ma niewiele do powiedzenia, powoduje to, że nad tymi zmianami wyborczymi trzeba pracować i tak się składa, panie redaktorze, że w przyszłym tygodniu my będziemy już o tych zmianach mówić, dlatego ja trochę tak chciałem o tym przypomnieć, bo to ważna deklaracja premiera. Przypominam, że ścierały się różne poglądy, tak? Czy kadencyjność, czy dwukadencyjność jest dobra, czy jest dobra, czy jest obciążona pewnymi wadami, czy ma jednak więcej tych plusów niż minusów.
Lewica już ogłosiła, że zmieniła zdanie, że jest jednak za zniesieniem.
Tak.
No więc pozostaje kwestia przekonania Szymona Hołowni. Tak. Albo przekonania posłów z opozycji.
Przekonania prezydenta, panie redaktorze, ja bym jednak tutaj to podkreślił, ponieważ wiemy, że dwukadencyjność to był sztandarowy projekt Prawa i Sprawiedliwości. Wiemy, że oni będą tej dwukadencyjności bronić jak niepodległości. Natomiast tak naprawdę pióro do zatwierdzenia tego projektu lub jego odrzucenia ma prezydent Karol Nawrocki.
A co miał na myśli Donald Tusk, mówiąc, że Karol Nawrocki to bardziej konfederata niż pisowiec?
No, dlatego, że już w czasie...
To dobrze czy źle?
To zależy dla kogo, panie redaktorze, bo to zależy dla kogo. Dla Jarosława Kaczyńskiego na pewno źle, bo jak pan widzi, jak pan obserwuje, obserwujemy, tak, od wyborów prezydenckich, a w zasadzie od kampanii prezydenckiej, Karol Nawrocki puszcza oko w kierunku Konfederacji i jest temu środowisku bliski ideowo, politycznie, a to martwi Jarosława Kaczyńskiego, ponieważ ten ośrodek decyzyjny z Nowogrodzkiej przesuwa się do Pałacu Prezydenckiego. A więc jeżeli pan pyta, kogo to martwi, kogo cieszy, Jarosława Kaczyńskiego bez wątpienia martwi, a nas cieszy, bo im większy zamęt, im większy chaos, tak, im większa ta wojna wewnętrzna w środowisku Prawa i Sprawiedliwości, tym mamy lepszy komfort pracy i realizacji obietnic wyborczych.
No to jeszcze wróćmy do tego mojego...
Bo jeżeli PiS nie pomaga, to przynajmniej żeby nie przeszkadzał. No.
Dobrze, to jeszcze wróćmy na koniec do tego mojego pytania. To co z tymi posłami i europosłami?
A bardzo proszę.
Będą mogli być szefami regionów?
A tego nie wiem, panie redaktorze, i na to pytanie dzisiaj prócz Donalda Tuska nikt nie jest w stanie odpowiedzieć. Trwają w tej chwili prace nad tą wewnętrzną organizacją wyborów. Trwają prace nad tymi wszystkimi kwestiami przepisów przejściowych, tak? Czyli przechodzimy z Platformy Obywatelskiej jako partii politycznej w nowy byt, jakim jest Koalicja Obywatelska i tam trzeba pewne rzeczy zabezpieczyć, doprecyzować, tak? Mówię tutaj o kwestiach udziału partnerów, takich jak Inicjatywa Polska i Nowoczesna, sprecyzowaniu wszystkich kwestii spornych, no i przede wszystkim zagwarantowaniu udziału tych partnerów w nowym projekcie. Myślę, że szczegóły poznamy za najpóźniej 2 tygodnie. W najbliższym czasie sąd rejestrowy będzie procedował te zmiany. Za chwilę zakończą się prace tutaj wspólne kolegów z Platformy Nowoczesnej i Inicjatywy Polskiej. No i za chwilę te zasady gry poznamy i wtedy pewnie będzie jednoznacznie wiadomo, czy eurodeputowani będą mogli pełnić te funkcje, tak? Mówię tutaj o funkcjach szefów regionów, czy nie. Mamy kilka takich przypadków w Polsce. Natomiast, wie pan, w innych partiach jest to bardzo różnie uregulowane. W Prawie i Sprawiedliwości od dawna eurodeputowani szefami struktur być nie mogą. No ale to, wie pan, to w każdej partii jest to inaczej.
Mhm. Kwestie wewnętrzne oczywiście, tak?
To jest kwestia wewnętrzna, o tym decydują władze partii, o tym decyduje zarząd, Rada Krajowa. Przed nami decyzje w tej sprawie. Jak mnie pan zaprosi, to jeszcze do tych kwestii na pewno wrócimy.
Z pewnością. Poseł
Wyborów wewnętrznych i nie tylko.
Tomasz Kostuś, Koalicja Obywatelska, był gościem porannej rozmowy Radia Opole. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.